Na pewno się zgodzi, żeby tylko mnie nie widywać. Nie mów tak. Ona kocha cię z całej duszy. Jest tylko wkurzoną nastolatką. To jej nie przejdzie. Zgadzam się z Franco. Doskonale ją znam. Już ją straciłam. Nie mogę jej zmusić, żeby była ze mną, tylko dlatego, że tak nakazuje prawo. Nie mów tak. Jeśli postanowiłaś zrobić coś takiego, musisz spytać o zdanie Roberty. To ona jest najbardziej zainteresowaną stroną. I ona zdecyduje. Obiecaj, że nic nie zrobisz, zanim się z nią nie rozmówisz. Jaka jest Pana, Twoja Pana. odpowiedź? Niech jego mama zdecyduje. Ines wie, że nie znosisz Javiera. Miałeś przez niego dość problemów. Jeśli ci przeszkadza, teraz możesz się go pozbyć. Pan decyduje, panie adwokacie. To typowe dla Bustamante. Nie? Masz władzę i jej nadużywasz. Niech zostanie. Jesteś pewien? Tak. Żebyś później nie żałował. Niech Javier zostanie w szkole. Jak sobie życzysz. Oto mój syn, wielki Bustamante Racja To dla ciebie Braka, potrzebuję więcej skoroszytów Robi się Zagoń go do pracy Tak jest Proszę też mleko i ciastka Szukałem cię O co chodzi? Nic Namówiłeś Diego, żeby przekonał moją matkę? Nie kiwnie palcem w twojej obronie. Trudno. Dzięki za pomoc. Przestań. Nie chcę, żebyś odchodził. Nie ma innego wyjścia. Moja matka podjęła decyzję. Powiedziałem jej, że jeśli przepiszę mnie do innej szkoły, ucieknę. Groźby nic nie pomogą. To nie groźba. Spakuje się. Zwariowałeś czy co? To niebezpieczne. Może ci się coś stać. Nie masz pieniędzy. Trochę zaoszczędziłem. Niewiele, ale dam radę. Ucieczka jest trudna i ryzykowna. Kogo to obchodzi? Mnie. Też mam dużo problemów, ale nie zwiewam ze szkoły. Dlaczego? No właśnie. Powiedz. Może powinnaś zniknąć, aż wszystko się rozwiąże. Nie sądzisz? Prosisz, bym z tobą uciekła? A zrobiłabyś to? Dobrze, że znów jesteśmy razem, maleńka. Nie wiem, czy ci dziękować, czy się wściec. Oszalałaś. Skąd pomysł z tą kradzieżą i namawianiem kierowcy, żeby udawał twojego starego? Chciałam być blisko ciebie. Ale dlaczego? Po co to zrobiłeś? Bo wciąż cię kocham. To był jedyny sposób. Na dodatek, skuteczny. Liczy się tylko uczucie. A ty? Kochasz mnie jeszcze? Powiedzmy, że tak. My więc znów jesteśmy razem? Nie. Bardzo cię kocham, ale jestem wolnym duchem Należę do wszystkich dziewczyn Potrzebujesz chłopaka na wyłączność, który będzie z tobą cały czas i otoczy cię opieką W porządku Wybacz, że zawracałam ci gitarę Spoko nie wiesz, jak mnie zaskakujesz? Ja się czuję bardzo dumna z ciebie, jesteś bardzo madura i to jest unchem. Zaskoczyłaś mnie. Mój nobli. Mój tata chciałby z tobą porozmawiać. Zadzwonię do niego jutro. Nie ma potrzeby. Właśnie jest w szkole. Uciekniemy dzisiaj. Tak. Chcę być jak najdalej od Almy. Spędzanie z nią godziny dziennie to dla ciebie piekło. To absurd. Wydaje się jej, że w ten sposób się pogodzimy. A tylko ją znienawidziłam i nie jestem w stanie z nią gadać. Jak Diego mógł tak nakręcić moją matkę? Stary wustamante robi mu wodę z mózgu. Akurat. To Diego ją przekonał. Przez niego wylatuje z tej szkoły na dziób. Ale pryskamy razem. Jasne. Z tobą będzie mi łatwiej. Czuję się silniejszy. Pakujemy się. Tak, chodźmy. Javi. Jak się miewasz? Dobrze. Co tu robicie? Przyszliśmy z Tobą pogadać. Zostaw nas, Roberto. Jasne. Nie przesadzasz? Wiem, że potrzebujesz kasy, ale. Po tej aferze z Sabriną nie chcę mieć kłopotów z pracą i miją. Sabri chciała się z Tobą spotykać? Nie powiedziała mi tego wprost. Ale nie chcę pakować się w coś, co mi nie odpowiada. Kapujesz? A co z Miją? Gadałeś z nią? Próbowałem, ale bez skutku. Kiepsko. Ale rozchmurz się. Coś się stało. Co takiego? Coś dziwnego. Zadzwoniła do mnie jakaś dziewczyna. Nie przedstawiła się, tylko spytała, czy jestem pewien, że kochałem się z Sabriną. A jesteś? Szczerze, nie wiem. Jak to? Po prostu. Byłem fijany. Urwał mi się film, a potem wyszła ta sprawa z ciążą. Mówisz poważnie? Tak, kochanie. To nie temat do żartów. Test wykazał, że jesteś bardzo inteligentny. Nie tak jak Einstein, ale w miarę. Nie masz problemów z emocjami ani nauką, więc tu zostaniesz. Zawdzięczasz to Diego. Zachował się bardzo ładnie. Jak wielki bustamante. Zgodził się, żebyś tu został. Rozumiem. Co się stało? Cieszysz się? Jasne, bardzo. Dzięki. Wspaniale. Uściśnij mnie. Brawo.